Cześć, ostatnio nagrałem krótką rolkę z pytaniem, czy interesowałoby Was to, o czym rozmawiam u klientów, nad czym pracujemy. No i zainteresowanie było dość duże, więc dzisiaj prowadzę warsztaty na temat stylów przywództwa. Co to oznacza? To oznacza, że będziemy się przyglądać sposobom, w jaki zarządzamy naszymi ludźmi. I takie dwa skrajne sposoby, o których mogę w tej chwili powiedzieć, no to jest sposób taki nastawiony bardzo na relacje, tak zwany demokratyczny, albo sposób czy metoda nastawiona mocno na zadania, autokratyczna. Oczywiście między nimi jest bardzo dużo się dzieje i wszystko dzisiaj będziemy rozkminiać, co jest pomiędzy tym, że ja chcę tak z ludźmi bardzo mieć bliskie, przyjacielskie relacje, a między tym, że jestem mocno nastawiony na zadaniach i jak mieszać te dwa style, jak je poukładać, jak je uporządkować, po to, żeby z jednej strony organizacja osiągała jak najlepsze rezultaty, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie ten rynek jest niepewny, dużo się dzieje i potrzebujemy wyników, ale z drugiej strony, żeby nie tracić relacji, żeby nie tracić zaufania w zespole, no i żeby świetni pracownicy nie szukali możliwości rozwoju w innych organizacjach. Tym będziemy dzisiaj się zajmować, nad tym będziemy pracować. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie i skończymy o czasie, no to zaraz po warsztacie nagram znowu krótki materiał z kilkoma wnioskami, co wypracowaliśmy, jakie elementy się powtarzały i co warto zrobić, żeby być skuteczniejszym w zarządzaniu. Także mam nadzieję, do zobaczenia jeszcze dzisiaj. Cześć!